Się spotykamy w miejscu o otwartej przestrzeni. Można powiedzieć, że zachęca do takiej otwartej wizji prezentowania swoich pomysłów. Pytanie jest, czy rzeczywiście atrakcyjność tego miejsca, które w taki sposób unikalny łączy to, co wcześniej może zaznaczałem, czyli historię, położenie, dynamizm teraźniejszości, jest właściwie wykorzystana. Czy właśnie na tym nabrzeżu, na którym się poruszamy, są zawarte wszystkie atuty, jakie mogłyby służyć płocczanom czy mieszkańcom odwiedzającym. To jest pytanie zasadne, pierwsze, które nas też tutaj może ogniskuje. Ale jeżeli popatrzymy na inwestycję, która została ostatnio dokonana, to był wydatek około czterdziestu milionów złotych, to tylko ona była realizowana na przestrzeni jednego kilometra. Jest ten walor przyrodniczy, czy tutaj spacerowy bardzo atrakcyjny, od samej Morki aż do Sobótki, a więc brakuje tutaj właśnie takich miejsc zielonych, przestrzeni o zasobach przyrodniczych, a bardziej spotykamy się, powiedzielibyśmy, zjawiskiem betonozy, czyli tutaj zabetonowania tego atrakcyjnego miejsca. I właśnie jeżeli Państwo by pozwolili, z tą taką wizją wystąpienia w tej przestrzeni otwartej prezentujemy takie postulaty, które może są też zawarte na tych tablicach, aby to miejsce było atrakcyjne, żeby było na nowo odkryte, żeby nowo, na nowo tętniło życiem, żeby tutaj pojawiły się właśnie i animacje koncertowe, festiwalowe, ale jeżeli powiedzmy jest pewną barierą, że ta gastronomia nie występuje w takiej pełnej mm, sytuacji, to właśnie można zastosować rozwiązanie, dynamizując żeglugę tutaj wiślaną, ale sprowadzając barki czy statki, na których oczywiście ta gastronomia w pełnym zakresie by funkcjonowała. Można też tutaj myśleć o takich miejscach dla karawaningu, ponieważ to miejsce jest bardzo, takie jak wskazałem, unikalne. Mogę też powiedzieć, że za mną stoi były prezydent miasta Płocka. O jego inwestycji, o jego właśnie takim przełamaniu tej niemożności w Płocku inwestycyjnej, można powiedzieć, że symbolem jest właśnie to unikalne modo, molo, czyli budowla o takim mm, bardzo wyrazistym y, funkcjonowaniu w skali europejskiej. Również y, jedna z gazet, czyli Gazeta Wyborcza, przeszło dekadę temu y, zauważyła tą atrakcyjność, wskazując właśnie, jaki charakter jest tej budowli. Jeżeli wejdziemy na to molo, to widzimy właśnie piękną perspektywę naszej panoramy tumskiej, katedry i to jest zawsze coś takiego dobrego, jeżeli odkrywamy nowe ścieżki, wchodzimy w nowe perspektywy, tworzymy nowe wizje, muszą być one ambitne i służące dla całego grona mieszkańców. Moje kandydowanie, jeżeli mogę dopowiedzieć również, jest takim opowiedzeniem się przeciwko mm, Wykluczeniu obywatelskiemu, które się dzieje w obecnej Radzie Miasta, to znaczy moja formacja, która uzyskała największą liczbę mandatów radnych, nie posiada żadnego przedstawiciela w żadnej komisji, w prezydium tej rady. Jeżeli wspomnę o osobie zasłużonej, który jest uczestnikiem sześciu kadencji tego samorządu, pan Tomasz Korga, zasłużony płocczanin, oczywiście Płocczanin roku, kolejny tytuł, wiele medali. Jest to osoba, która była i wiceprzewodniczącym, i przewodniczącym. Odebrano jej prawo głosu. Ona w ogóle nie funkcjonuje, nie ma prawa jakby podzielić się swoją wiedzą, swoim doświadczeniem, swoim tutaj nabytym municypalnym, takimi municypalnymi umiejętnościami. Więc jest to też opowiedzenie się przeciwko temu, żeby tylko jedna formacja mogła sprawować władzę. Idę właśnie z takim, z taką postawą ogólnego porozumienia. Dzisiaj przekrój tej mojej drużyny, kandydatów na radnych właśnie ukazuje taką szeroką perspektywę. To nie jest tylko wyłącznie środowisko partyjne, są i społecznicy, są i przedsiębiorcy, są ludzie i rozpoznawalni, i byli radni. I bardzo się cieszę właśnie z tej ekipy, którą dzisiaj będę mógł przed mieszkańcami zaprezentować.
Dzisiaj pan Piotr Uździcki, kandydat na prezydenta miasta Płocka z Prawa i Sprawiedliwości, miał Państwo okazję przedstawić jeden z ważniejszych, fundamentalnych punktów naszego programu. A kim jest pan Piotr Uździcki? Pan Piotr Uździcki.
Szanowni Państwo, jeżeli tu zauważamy w tle właśnie te hasło, które ma nas jakby mobilizować, łączyć, to jest budujmy wspólnie lepszy Płock. Ten Płock może być lepszy, może być bardziej tętniący życiem i rzeczywiście możemy to osiągnąć jedynie łącząc te wysiłki. Jeszcze raz podkreślam, nie będę stawiał na upartyjnienie czy wyłącznie interesy jednego środowiska. Ta moja ostatnia droga życiowa, datująca się od dwa tysiące pierwszego, wyłącznie dotyczy Akademii Mazowieckiej. Nie korzystałem z innych stanowisk, z innych przywilejów, stąd też może nie jest taka widoczna rozpoznawalność. Ale przystępując do bycia w tej zjednoczonej drużynie, jeżeli mogę właśnie zaprezentować pokrótce te osoby, nawiązuję tutaj do pierwszego okręgu, a więc rzeczywiście osoba bardzo charakterystyczna, wcześniej wszystkim znana, otwiera tą listę Mirosław Milewski, były prezydent właśnie poprzedni naszego miasta. W kilku zdaniach jest absolwentem, jest, jeżeli patrzymy na jego dokonania, może bardziej tak tu powiem od serca, każda dzielnica oznaczona jest kilkoma znaczącymi, przełomowymi inwestycjami. Chociażby tutaj właśnie to molo czy amfiteatr jest za kadencji pana prezydenta. Natomiast to bierze się stąd, że jest wybitnym ekonomistą, jest takim strategiem municypalnym i na pewno będę tutaj w jakimś sensie próbował się odnosić do jego koncepcji. Ta jego przemyślana diagnoza miasta Płocka, jego potrzeb jest rzeczywiście cały czas aktualna. W obecnej chwili jest związany z, ze spółką P E R N.
I będzie startował właśnie z powrotem, ale też z ciekawej takiej osobistej pasji kieruje szachowym klubem, który ma nazwę Hetman Płock, który nawet zdobył brązowy medal Mistrzostw Polski w ubiegłym roku. Drugą osobą jest nasz młody kandydat Szymon Stachowiak. Jeżeli mogę zaznaczyć, to ma dwadzieścia cztery lata, a więc jest rzeczywiście bardzo młody, ale już posiada na przykład doświadczenie w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, Ministrów i Ministerstwie Sportu i Turystyki. Obecnie zajmuje właśnie funkcję jako dyrektor biura eurodeputowanego Adama Bielana w Płocku. Trzecim bardzo wyrazistym kandydatem jest Maciek Bukowski. Jest absolwentem kilku uczelni, to znaczy Uniwersytetu Warszawskiego, Uniwersytetu Mikołaja Kopernika, ale też doskonaląc swoje umiejętności menedżerskie, osiągnął tutaj kwalifikacje w M B A. Jego doświadczenie osobiste oparte jest zarówno na outsourcingu pracowniczym, ale też na osobistej takiej pracy biznesowej, którą prowadził zarówno w Polsce, jak i za granicą. Wymiar tej pracy jest taki też, powiedzmy, jako własna działalność czy etatowa, a więc w sensie przedsiębiorczym liczę tutaj na wsparcie ze strony Maćka. Pojawia nam się przedstawicielka płci pięknej, pani Małgorzata Ogonowska. Jest humanistką, nauczycielką języka polskiego z wieloletnim stażem, ale obecnie też bardzo docenia tą opiekę nad wnuczkami. Jest zaangażowaną na osiedlu Imielnica, a jej pomysły będą zmierzały do ożywienia, właśnie wzmocnienia tego nurtu kulturalnego czy rozwiązywania problemów społeczności lokalnej. Kolejną naszą kandydatką jest Katarzyna Wiśniewska. Pani Kasia jest nauczycielem w szkole podstawowej numer osiemnaście, czyli też tutaj jest związek z oświatą. Bardzo liczę na te wsparcie od strony pani Katarzyny. Wobec tego te problemy, które dotyczą dzieci i młodzieży, nie są jej obce, wręcz przeciwnie, właśnie bardzo dobrze je diagnozuje. Przechodzimy, proszę Państwa, do okręgu drugiego. Prezentuję jedynkę, czyli Wiolettę Kulpę i tutaj cały czas czekamy właśnie na taką jej reprezentację w, szer-, w, sens, w szerszym sensie, to znaczy z tej, z tego naszego podwórka lokalnego właśnie w układ parlamentarny, bardzo wyrazista osoba, czyli też radna pięciu kadencji samorządu i bardzo tutaj oddana w tej takiej swojej misji społecznej, to znaczy można powiedzieć blisko każdego zwykłego człowieka, jego codziennych spraw. Oczywiście sprawuje tę funkcję, będąc taką przywódczynią naszego środowiska prawicowego. Leszek Brzeski, kolejny kandydat.
Pan Leszek jest obecnym, czy byłym też radnym miasta Płocka i bardzo tutaj na jego sercu, czy jego takim mm, głównym nurcie działania leży właśnie dbanie o zdrowie, o kulturę fizyczną, o polepszenie takiego naszego dobrostanu życia, samopoczucia. Jak sam zaznacza, jest przeciwnikiem palenia papierosów. Też możemy go kojarzyć z organizacji wielu imprez. Wczoraj rzeczywiście też oznaczał to święto żołnierzy wyklętych, biegiem żołnierzy niezłomnych, ale mamy też wspomnienia z Marszu Niepodległości czy innych, powiedzmy, tras rowerowych. Trzeci kandydat to Edward Bogdan. Jeśli powiem, że jest to wybitny artysta, muzyk, to może by tak um, myślał, że za bardzo tutaj nieskromnie się wypowiadam, ale rzeczywiście jest właśnie absolwentem Akademii Muzycznej z Białegostoku i jego praca to bycie pedagogiem, dyrygentem w nauczy- w, i też również nauczycielem przedmiotów w Państwowej Szkole Muzycznej w Płocku, w której, jak zaznacza, jest również ważna dla niego funkcja wiceprzewodniczącego, przepraszam, przewodniczącego Związku Solidarność. Również bardzo integruje tutaj to środowisko prawicowe poprzez klub Gazety Polskiej, organizując spotkania. Jest otwarty właśnie na tą współpracę z, z młodzieżą, czy też również w tym akademickim wymiarze. Bardzo wyrazista osoba, czwarty jest tutaj bardzo kandydat społecznik, czyli Krzysztof Gorzkowski. Pomimo jest, że jest emerytem, jest bardzo zaangażowany w tej swojej społeczności osiedlowej, należy właśnie do tej Rady Osiedla, ale jednocześnie jest przewodniczącym emerytów i rencistów w Związku Solidarność Region Płock. Współpracuje blisko właśnie z Salezjanami na Stanisławówce. No i tutaj jego credo takiej działalności codziennej to jest bycie bardzo blisko mieszkańca w sensie wspierania, pomagania właśnie w rozwiązywaniu tych rzeczywistych, realnych problemów. Kandydatka pięć to Teresa Świtalska. Również możemy powiedzieć, że bardzo zaangażowana społecznie i ona prezentuje tutaj sprawy i osiedle Wyszogrodzka. Kolejna kandydatka siedem, Elżbieta Szkopek. Jak zaznaczamy tutaj w tej krótkiej charakterystyce, jest absolwentem Wydziału Historii Uniwersytetu Warszawskiego, ale również ma ciekawe studia podyplomowe w zakresie logistyki na Szkole Głównej Handlowej, związana zawodowo z firmą Levi Strauss, a więc w tym rozwoju stawia pani Elżbieta na różne kompetencje i rzeczywiście udziela się jako radna osiedla Kochanowskiego. Natomiast taką ciekawostką osobistą Jej hobby jest, może to nie hobby, to tak dziwnie brzmi, ale jest pisanie o ikon, ponieważ jest to takie bardziej wewnętrzne zaangażowanie. Przechodzimy już, proszę Państwa, mamy połowę kandydatów do okręgu numer trzy. Zapraszam Andrzeja Aleksandrowicza. To jest nasza jedynka, bardzo tutaj zaangażowany kolega w Radzie Miasta Płocka, które umocował swój życiorys właśnie na wielostronnym też wykształceniu Uniwersytetu Łódzkiego, Szkoły Głównej Handlowej, czy również uzyskaniu dyplomu M B A. Jego działalność jest od dwudziestu lat kojarzona w mieście Płocku, a radnym jest od dwa tysiące czternastego roku, również bardzo blisko związany jako członek N S Z Z Solidarność. Czy panią Tereskę mamy? Naszą kandydatką następną z okręgu numer trzy jest Barbara Smardzewska-Czmiel, która jest bardzo też może kojarzona wcześniej właśnie ze swoją pracą w tym otoczeniu społecznym, czyli w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych, bardzo taki przyjazny, życzliwy rzecznik tego oddziału. Natomiast tutaj te humanistyczne podłoże wynika właśnie z ukończenia Wydziału Dziennikarstwa i Polityki Społecznej, ale rzeczywiście na swoim koncie ma aż cztery kadencje Rady Miasta Płocka, a obecnie jest przewodniczącą Rady Mieszkańców Osiedla Góry. Krzysztof Matusiak, kolega ze środowiska kultury, poproszę o kandydata numer cztery. Można powiedzieć, że jego pasją jest archeologia, odkrywanie tutaj skarbów ziemi mazowieckiej, ale też właśnie taka antropologia kultury, czyli wejście głębsze w te zagadnienie dziedzictwa i nurtu tradycji polskiej. Był powiązany właśnie z Dniami Historii Płocka, pracował w Wojewódzkim Domu Kultury, w Muzeum Mazowieckim. Aktualnie rozbudowywał swoje doświadczenie o przestrzeń Orlen S A. Roman Sadowski jako piąty kandydat, związany z osiedlem Ciechomice, to właśnie przedsiębiorca i posiada właśnie te doświadczenie, które bazuje na prowadzeniu działalności gospodarczej, a więc zarządzanie biznesowe, ale też decyzyjność i realne rozwiązywanie problemów. Dorota Złatowska
Witam Państwa.
pięknie trzyma to hasło. Jest, jak wskazuje, bardzo silnie tutaj rodzinnie związana, właśnie wskazuje, że ma dwie córki, jest pedagogiem. Bardzo ciekawą tutaj ma ścieżkę zawodową, czyli terapia osób z niepełnosprawnościami, a więc takie oddanie osobiste, społeczne jest tutaj się realizująca.
Będzie właśnie, jak wskazuje w tym swoim biogramie, pracowała nad poprawą jakości życia mieszkańców Płocka, bo ma w tym doświadczenie. I zamyka nam okręg trzy Iwona Jóźwic-, Jóźwicka.
Super.
Mamy kolejną osobę, która reprezentuje oświatę, to nauczyciel z czterdziestoletnim stażem, pedagog, logopeda, prezes Fundacji Miasto Państwo, zaangażowana również w niesienie pomocy osobom niepełnosprawnym i wychowankom placówek opiekuńczo-wychowawczych czy osobom zagrożonym wykluczeniem społecznym. Przystępujemy do prezentacji ostatniego okręgu. Takie moje wtrącenie nie znajduje się na liście radnych. Są tutaj bardzo solidne jedynki, wiodące lokomotywy. Jeżeli mam prezentować stanowisko takiej postawy szukającej porozumienia z wieloma nurtami, czy politycznymi, czy ideami, czy tymi koncepcjami, staram się tutaj, powiedzmy, samodzielnie, autonomicznie tylko występować na, kandydować na to stanowisko prezydenta. W okręgu numer czwartym jest właśnie wspomniany, zaznaczony Tomasz Korga.
Dzień dobry Państwu.
Osoba bardzo zasłużona, tak jak wspomniałem, pełniąca właśnie funkcję przewodniczącego czy wiceprzewodniczącego Rady Miasta, sześć kadencji, ale też nie wspomniałem o tej ważnej funkcji zawodowej, jaką pełnił, będąc dyrektorem Płockiego Hospicjum, gdzie ta droga właśnie trwała kilkadziesiąt lat i pozwalała na ulgę i pomoc osobom cierpiącym czy nawet umierającym. Można powiedzieć, że właśnie w tej osobie zamyka się ta wrażliwość na drugiego człowieka, na ten jego egzystencjalizm, na to, na to bycie tutaj na tym świecie. Adam Modliborski z kolei to młody nasz przedstawiciel, chociaż już doświadczony, też bardzo wskazuje osobiście na wartości rodzinne, posiada wykształcenie z zakresu ekonomii zarządzania, jest moim byłym studentem, studentem, jest obecnie też radnym miasta Płocka. Udziela się bardzo społecznie w takiej silnej współpracy z Litwą, ze środowiskami polonijnymi poprzez fundację Cokolwiek Uczyniliście, ponieważ jest jej wiceprezesem. Ania Gostyńska, numer trzy. Ania ma tutaj wpisane technologię żywienia, ale też bardzo się rozwijała na innych swoich dociekaniach, a więc studiach podyplomowych w zarządzaniu finansami i marketingu, ale też właśnie miała Ten rozwój osobisty na Politechnice Warszawskiej, na Szkole Głównej Handlowej. Być może kojarzymy właśnie z takiego sześcioletniego okresu zarządzania biurem pana senatora Marka Martynowskiego. Jest przewodniczącą zarządu Rady Osiedla Tysiąclecia, a na rzecz najuboższych czy takich zapomnianych, wykluczonych działa w Caritasie Diecezji Płockiej. I tutaj nawiązujemy do pana lekarza Bogdana Sobańskiego. Kolejny kandydat, który też jemu bliskiemu, jego sercu jest właśnie ta działalność dla osób niepełnosprawnych, chorym, wykluczonym. Bardzo właśnie kojarzę jego wypowiedź z konwencji z prezesem Kaczyńskim. Tutaj wszystkich nas dotknęła wrażliwość pana doktora. Stara się otworzyć i inspirować do tak zwanego wolontariatu osiedlowego. I kolega Mariusz Nosarzewski zamyka nam tą listę, ten okręg, tą dzisiejszą prezentację. Jest członkiem Solidarności od osiemdziesiątego dziewiątego roku. Mamy też jego udział i odznaczenie, kiedy byłeś tutaj działaczem Federacji Młodzieży Walczącej, ale moglibyśmy powiedzieć, że to taki niezłomny lokalny społecznik, też zaangażowany w swoją Radę Osiedla Miodowa. To jest tyle z mojej prezentacji, proszę Państwa. Nasza drużyna dzisiaj przed Państwem stoi, jest gotowa. Wspólnie jesteśmy gotowi do podjęcia tej odpowiedzialności w następnej kadencji za miasto Płock. Są tu ludzie sprawdzeni, doświadczeni, znani, a Wioletta jeszcze doda, tak?
Nie, jeszcze musimy wyczytać panią Zosię Wernikiewicz z okręgu numer dwa.
Coś pominąłem.
Tak, niespodzianka jest.
Bardzo przepraszam, bo zapomniałem o jednej kandydatce, czyli uzupełniam, nie wiem dlaczego mi to przeskoczyło. Zosia Wernikiewicz, okręg numer dwa. Przeskoczyłem tak nagle, czyli jest pani radną Rady Osiedla Międzytorze. Przepraszam panią, ale tak może w jakimś sensie tutaj yy, przeskoczyły mi oczy.
Nie szkodzi, nic się nie stało.
Dobra. O może, może. No.
Nie dziękuję.
Dziękujemy za wsparcie.
Już dziękuję.
Dziękujemy. Szanowni Państwo, jest mi jeszcze niezmiernie miło uzupełnić program związany z rozwojem miasta Płocka w kontekście odejścia od betonozy, bo o tym rozmawiamy wielokrotnie, o tym szereg środowisk wspomina, przede wszystkim mieszkańców Płocka. To jest odzew na właśnie głosy płynące z ich strony. Pomysł, który chcielibyśmy złożyć przed Państwem, za Państwa pośrednictwem mieszkańcom Płocka, To jest organizacja dwóch, trzech parków w mieście Płocku, ale nie na zasadzie dosadzania drzewek wzdłuż ulicy, tylko stworzenia parku na miarę Parku Północnego, czyli przestrzeń, która będzie służyła zarówno w kontekście rekreacji, wypoczynku, jak i aktywnego spędzania czasu wolnego, czyli w kontekście sportu, uprawiania. I od razu zaznaczamy, że pomysł tworzenia parków w parku jest w naszym przekonaniu odejściem od idei tworzenia nowych przestrzeni parkowych i zaprzeczaniem tak naprawdę idei tworzenia nowych miejsc parkowych, które będą służyły naszym mieszkańcom. A to, co najczęściej podkreślają, to brak takich miejsc w mieście Płocku. I stąd ten pomysł, który składamy przed Państwem wspólnie z kandydatem na prezydenta miasta Płocka. I oczywiście w ramach ożywienia nadbrzeża, w ramach ożywienia tej przestrzeni miejskiej, ale również uatrakcyjnienia miasta Płocka, stworzenie weekendowego miasta festiwalowego, czyli zaproponowanie mieszkańcom Płocka oferty kulturalnej, festiwalowej w każdy weekend w okresie wiosenno-letnim i naprawdę można ten czas wykorzystać nawet do wczesnej jesieni. Wykorzystanie do tego amfiteatru, wykorzystanie do tego tej przestrzeni, która jest do tego dostosowana, nie impreza jedna, dwie, które organizuje POKiS i, i resztę imprez komercyjnych, które tak naprawdę zdarzają się bardzo rzadko, ale wykorzystanie maksymalne tych przestrzeni, którymi dysponujemy, za które zapłaciliśmy środki z budżetu miasta Płocka i które powinny służyć mieszkańcom. I to jest również na tej planszy, którą Państwo macie, możecie Państwo zobaczyć nasze punkty programowe, które dotyczą tej przestrzeni, a kolejne będziemy prezentować oczywiście w innych etapach, w innych naszych wystąpieniach, na które będziemy Państwa zapraszać, ale z ideą taką, że będziemy w tym miejscu, że będziemy tam, gdzie jest problem, a nie będziemy w zamkniętych salach, zamkniętych salach kinowych, muzealnych. Chcemy być tam, gdzie są rzeczywiste problemy i chcemy je rozwiązywać dla mieszkańców Płocka.
Szanowni redaktorzy, szanowne media, bardzo się cieszę dzisiaj z waszej obecności. Ona mnie rozgrzewała, dlatego dzisiaj mogłem wystąpić w taki sposób. Umacniała też was, y, y, wasza obecność w tym sensie, że tworzymy jakość tego miasta wspólnie. Bardzo dziękuję za dzisiejszy wasz udział, że mogliśmy zaprezentować się przed państwem.
Dziękujemy serdecznie.
Jak fajnie, tak jest. Nie? Nie. To zrobimy dwa. Tak. Królewski Płock niech nas niesie do góry.